No dobrze, pora kontynuować przygody Wolfganga. Tak sobie myślę. pięćdziesiąt osiem dni za nami. pięćdziesiąt osiem dni. To dużo, nieprawdaż? Pingwiny mi wylądowały w obozie. Nie wiem po co. Jest tu żartowałem, żartowałem. Dobra. O fuck, ale sobie wymyśliłem. Słaby był pomysł. O! Boże drogi. Myślałem, że śpią. I że się nie obudzą. Boże, gdzie jestem? Gdzie jestem? Na szczęście niedaleko. Mam nadzieję, że gołębie nie będą już wkurzone na mnie. Znaczy pingwiny, czy co tam. Dobra, żyjemy. Najważniejsze. Jezus. Dobrze, ty, Chester, się nie włączyłeś do tej walki. Się mogło fatalnie skończyć dla nas. Zdaje się, że mi zeżarły połowę borówek. Dobra. Myślałem, że mam więcej tych borówek. Cook. Cook. Mało składników, co? Cook. Ja pierdzielę, czy ja widzę, czy ja słyszę wilki? No naprawdę, jeszcze mi wilki są teraz potrzebne do szczęścia. Dobra. Trzymajmy tu blisko ten... O!
O, o, shit! Jak to się źle skończy dzisiaj! O matko jedyna. Jezu, ja też biję Chestera. Czemu ja biłem Chestera? To jest jakiś absurd. O, Boże! A, God! <laughs> Oh my god. <laughs> Zimno mi! Boże drogi! Dlaczego to się tak potoczyło? Dlaczego, dlaczego tak? Ale no co? Mamy brodacza nowego. Ech. No i proszę państwa, przygody Wolfganga niniejszym się zakończyły. Może to dobrze, może to źle. Mam szansę zabawić się czymś nowym. A zdaje się, będzie czym. Nowa gra. A tym bardziej, że zagramy w Reign of Giants. Reign, Reigns, Reign, Reign of Giants. Okej. Charakter. Lumberjack. No jest drwalem. No ma, ma brodę. No nazywa się Woodie. I ma okropny, okropny sekret. Maxwell jak zwykle wita nas radośnie w tej okolicy. <laughs> Okej. Okay. O mój Boże, jak śmiesznie wygląda i śmiesznie biega. Kwiatki, kwiatki, kwiatki. I patyk. Jaki on jest mały. No w porównaniu do Wolfganga to każdy jest mały. Ale dobra, nie porównujmy. Nie narzekajmy. Jest to nowa postać, która mi się odblokowała przed momentem. Mam siekierę. Tak bardzo za tobą tęskniłem, powiedziała siekiera. <laughs> Ale szybka jest ta siekiera. I ona się cieszyła z tego, co ja tu zrobiłem. <laughs> Głupie drzewo. O, jak fajnie.
To, to, ta siekiera współpracuje ze mną, ona komentuje tu różne rzeczy. Dobrze. Czemu siekiera do mnie gada? Czy to jest ten okropny sekret? Borówki. Trawa. Borówki. Borówki i borówki. Już od razu na dzień dobry pocieszające jest to. O ty. Poszedł won, mam siekier. Ej, ta siekiera się nie zużywa. Ej, mamy pancerz od razu. No to się ta przygoda zapowiada nieźle. Elegancko. Czop, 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 czop. I mamy owoc, to jest chyba też owoc jakiś taki, znaczy owoc kasztan. A nie, to można zasadzić, to jest, to jest, to jest nasiono. Nasiono, nie nasienie. Never mind. Okej. Sprawdźmy tu. Sprawdźmy tu. I sprawdźmy tu. Zważywszy na... Zważywszy na, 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 na to, jak ciemno się szybko zrobiło, to stawiam na, albo na jesień, albo na wczesną wiosnę. Są inne drzewka w tym dodatku. Nic, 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 nic. I jeszcze tu. Aż się przyjemnie ścina te drzewa. Ale coś siekiera ostatnio się zrobiła cicha. Ja sprawdzę, czy mam materiały. Mam. Gdzieś tu w pobliżu muszą być jakieś drzewa. Radośnie oświadczyła siekiera. No to ścinajmy te drzewa. Wydaje mi się, że z tych drzew akurat drzewiec nie wyskoczy. To jest duży plus. Haha! Dobra, mam dziewiętnaście kawałków drewna. To zdecydowanie więcej niż potrzebuję. Holender, martwi mnie to, że tu nie ma królików. Ale zrobimy sobie kilof.
Kilof to oczywiście nie to samo, co siekiera i on się będzie na pewno zużywał. Tak jest, zużywa się. I pocieszające jest to, że naprawdę Woodie... W ogóle świetnie się nazywa. No nie, no akurat kilof zrobiłem. Że Woodie nie głodnieje tak szybko. Z Wolfgangiem to była straszna robota. Straszna. Cały czas trzeba było dziada karmić. Stać mnie na lepsze ognisko? Jeszcze nie. Za mało, za mało kamieni. Może coś się znajdzie. Co tam na mapie ciekawego? Mamy zapas trawy. Są borówki, są marchewki. A czy plecak mogę zrobić już? Mogę zrobić parasolkę, co się może przydać. A plecak niestety... Do plecaka jest potrzebna maszyneria. Nie dam rady niestety wybudować porządnej... Yy, porządnego ogniska jeszcze teraz. Jak to miło, kiedy siekiera was tak miło wita. Chociaż nie jestem pewny. Coś jest nie tak. Jak was... O Jezu. Prawie bym nie zdążył. Wykorzystajmy noc, żeby sobie pościnać drzewa. Siekiera wydaje się być wielce zadowolona z tego powodu, że ja tu ścinam te drzewa. Ciekawy jestem swoją drogą. Dobra, sprawdźmy, czy mogę... Aha, potrzebuję maszyny. Mogę więcej desek zrobić. Będę miał więcej desek, z desek można zrobić coś fajnego. A przede wszystkim... Smażenie borówek. What? <gasps> Święty Jezu. No to ładnie. No spaliłem borówki. Spaliłem borówki? Co tu się dzieje? Spaliłem borówki. No nie wierzę po prostu. Jeszcze sobie chyba przypaliłem skóry trochę. No ale dobra, noc się zaraz skończy. O! Smażone coś.
Ha! Można to zasadzić? Kasztany! No i pada deszcz. Jak pada deszcz, to się podnosi mokrość. Na szczęście mogę zrobić parasolkę sobie. Że ogień też chyba szybciej gaśnie, no niestety. I będzie padał tak ten deszcz. No ta parasolka nie jest specjalnie szczęśliwa, co? Porządna parasolka wymaga świńskiego ogona. Dobra, przebadajmy ten, ten rejon. Muszę biegać z parasolką, no bo co innego. I dalej zbierać kwiatki. O, o, tu są kamienie po drugiej stronie. Nie pamiętam, muszę sobie rozpisać, co robią poszczególne grzybki. Ale mam już pancerz. Teraz potrzebujemy złota. Do czego złota? Do tego, żeby zrobić maszynę naukową. A, jeszcze mam marchewki. Nie ma tragedii. Okej. Jezu drogi. Opady deszczu na dzień dobry, no. A można sobie jakieś zadaszenie zrobić, czy coś? Nie wiem. Już niedługo będzie mnie stać na porządne ognisko. Yy, chyba tutaj zrobimy. Tu jest taka borówkowa kraina. Oprócz tego jest ten wehikuł do podróży. Dobra. To już mamy. Żeby się za bardzo za mną... No proszę, przynajmniej siekiera się świetnie bawi. Oh yeah! Dawaj, Woody. Widać, że świetnie się z tym bawisz. Przy okazji tu też jest szansa na kasztany.
O. Dobra. I znowu się zaczyna wieczór. Krzemień jak najlepiej pozbierać w dużych ilościach. Niech sobie będzie. Mamy dużo drewna, więc trzeba będzie zacząć budować skrzynię. To może być świetne miejsce na obóz. Jest i ul, jest i jama, którą można podróżować. Wydaje mi się, że drzewce się pojawiają wtedy. U, złoto. To jeszcze tu wrócę, bo ja na razie nie mam... Nie mam miejsca. Jeżeli chodzi o drzewca, to drzewce się pojawiają z drzew tych iglastych, wydaje mi się. Może jestem w błędzie, ale... Ten, ten parasol tak średnio chroni przed deszczem. Z tego, co tu widzę. Jest dobre miejsce na obóz, bo tu jest dużo też yy, tych jamek królikowych. Nie mam bladego pojęcia, czemu królikowe jamy są zamknięte. Gdzie jesteśmy? Gdzieś tutaj. Przebadajmy jeszcze ten obszar dokładnie. Mokro. Patyki mi się kończą. A one są potrzebne. Dobra, jest jama. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Bardzo obiecujący obszar. O, Kret, to jest chyba kret. <laughs> Ale dobra, na razie nie potrzebujemy kreta mordować. Może kiedyś. A tym chyba, chyba zrobię miejsce, tutaj zrobię chyba obóz. Jest. Posadzimy drzewa tu. Jest trochę za wcześnie, żeby to, ale mniejsza z tym. Najważniejsze to teraz jest maszyna naukowa. A, tu dołożymy. Trzeba zrobić jak najwięcej tych marchewek. Kurczę, mokre to już jest. Ten fire pit jest mokry. No nie wiem, jak sobie poradzić z tym problemem. Może z czasem to się samo jakoś rozwiąże.
Czy ja mogę, czy ja mogę skrzynki robić? Chyba potrzebuję Science Machine do tego, co? Tymczasem mamy siekierę. Siekiera jest bardzo dobra. Myślę, że będę ją wykorzystywał do walki też, bo się nie psuje. Trzeba będzie jakoś spędzić tą noc, co? Tam widziałem to złoto wcześniej, to tam wrócimy zaraz. Fantastycznie. Lubię nowe przygody. Nowe przygody, nowe przygody. To jest doskonała rzecz. Uuu. Robi się ciemno. I ty, Woody, piękny jesteś? Żartowałem, no nie jest oczywiście piękny. Dobra. Och, tą noc muszę tu przeczekać. Nic ciekawego nie zbuduję teraz. Ewentualnie młotek, żeby coś tam zniszczyć. No, pochodnia na przyszłość się przyda. Czemu nie? Czemu cały czas pada? Pułapki na króliki. To można zrobić, ale królików pewnie nie znajdę. Science Machine wymaga tylko jednego kawałka złota. Dobra. To musimy się wybrać na wyprawę. Co ja zrobiłem? Dobra, mniejsza z tym. No nie, tyle czasu tu trzeba spędzić i nie ma co robić. Jakiś niepokojący głos. No wreszcie skończyło padać. Czy ja za tobą tęskniłem? Oczywiście, że za tobą tęskniłem, moja urocza siekiero! Czemu ta siekiera do mnie mówi? Czemu ona do mnie mówi? Ja się pytam. A, o, okej, już nie jestem mokry. Mokrość zniknęła. Dobra. No, o co chodzi? No muszę jakoś spędzić wieczór, nie? Bieganie dookoła ogniska nie wydaje się takim złym pomysłem. W tej chwili nic się nie da tu zrobić. Ale rzućmy to, to się nie psuje, kiedyś się przyda. Na pewno. Wszystko jest mokre. Mokry kwiatek, mokra trawa. No dobra, niech tak będzie. Gdzie to się szło? Tutaj.
Muszę ten... Nie mogę się powstrzymać. Muszę to, to drewno ciąć. Martwi mnie natomiast jedna rzecz, że nie mam znowu miejsca w plecaku. Strasznie upierdliwa sprawa. Gdzie tu mój obóz był? Jeszcze niżej. A niestety, dbanie o miejsce w plecaku. Mój Boże, dlaczego do mnie... Adam, ty do mnie nie dzwoń, ty do mnie napisz na Skype'ie. Ja sobie to przeczytam. Przecież teraz gram w grę. Aha, już wiem, czemu Adam dzwoni. Och, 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 och. Yy, to rzucimy. A na pozostałe przygody będziecie musieli przeczekać. Znaczy poczekać. Niestety. <laughs> Niestety mam ważne zajęcia. O godzinie czternastej. Pozdrawiam. Ale jakbyś Adam na Skype'ie napisał, to by mi wyskoczył numerek, to bym zauważył. A mniejsza z tym. Do zobaczenia w dalszych przygodach Woody'ego. Trzymajcie się. Pa, pa.